Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy opowiadać o tym, co robimy po żniwach, znaczy po żniwach, po części żniw, bo teraz jeszcze czekamy na ładną pogodę, która się ma w tym tygodniu jak najbardziej sprawdzić. I dzisiaj będziemy opowiadać o roli poplonów, jakie siejemy na naszych słabych glebach, jakie trzeba, warto siać, jak to uprawiamy. Rozsiewaczem siejemy, także zapraszam do lajkowania, subskrybowania naszego kanału oraz komentowania, zadawajcie pytania jak najbardziej. Rozsiewamy naszym siewnikiem Sulky. Tutaj nadbudówka dospawana i teraz powiem wam tak, że patrzę, jak on stoi sobie ładnie koło bory i niby sobie spokojnie stoi, umyty, wszystko, a naprawdę muchy robią robotę, zobacz. O i tak oto muchy mi załatwiły ten, ale to później umyjemy, słuchajcie. Na to, żeby 150 kg łubinu rozsiać, siejemy łubin z domieszką gorczycy i z domieszką wyki siewnej. I 25 to jest tak gdzieś 150 kg wszystkiego razem wymieszane. Tutaj już ostatni worek wyki jest. Ogólnie zamawiam przez internet, bo jest dostawa do domu po prostu czasami bardzo szybko i następnego dnia zamówimy jest. Więc nie narzekam. I do zobaczenia. Pokażę wam tą mieszankę, którą mam tu zmieszaną. I teraz patrz. I słuchajcie, teraz jest tak. Tu ładnie tak wezmę teraz. Tak, mam 35%, czyli około 60 kg, a tam 50 kg żółtego, to jest te białe nasionka. Ten siwy nasionka to jest wąskolistny, tego mam 65, czyli tutaj dziś koło mam koło 100 kg na hektar, tak mniej więcej 95-100. Owies to tak miałem akurat, bo owies też jest po plonie, który zostaje po, a ten tutaj miałem wyce i to małe tutaj o te ziarenka takie tu, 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 to jest wyka siewna, nie? Wyka siewna i tu gdzieś jeszcze jest, ale gorczycy to jest tylko tam troszeczkę, naprawdę gorczycę, bo tam miałem we worku, dlatego nawet w procentach nie będę mówił, nie, ile tego jest. I to sobie ładnie siejemy, czyli powiedzmy tak, bo to mieszanka, dlatego żółty z wąskolistnym. Mamy od wspaniałego Mareczka, sąsiada. Ładowaliśmy wiaderkami elegancko i dlatego, że właśnie ten wąskolistny z tym żółtym jest najlepszy na słabe gleby. A my tu mamy w większości gleby piątej i szóstej klasy, także działamy. Rozsiewamy poplony.
Powiem wam, że jestem pełen podziwu, bo tak powiem, niedawnośmy to skosili, zebraliśmy balotki. Balotków było, powiedzmy sobie, patrz, chyba nie mamy nawet nagrane te baloty, ale jeszcze będą, jeszcze będą, bo jeszcze mamy owiec do skoszenia. I balotków było około 100, także i tak więcej niż w zeszłym roku, więc w zeszłym roku z tego obszaru było 56 chyba dokładnie, tak? Aczkolwiek mówię, prasa zmiennokomorowa, pasowa, więc to też lepiej ubija. I powiem wam tak, ja poplony sieję na 1000 obrotów wałek. Z tego względu, że bardziej równomiernie mi to gdzieś tam rozrzuci. I tu jeszcze raz wspomnę, jest 35% żółtego, 65% jest wąskolistnego. Siania poplonów, no to jak wiemy dobrze, im szybciej przewrócimy ściernisko, to jest lepiej. A z tego względu, że w przyszłym roku, tu gdzie było żyto, planuję owies z jęczmieniem. Nie wiem, czy się nie zastanowię w ekologii jeszcze dorzucić coś białkowego, w sensie czy jakąś wykę właśnie, czy jakąś peluszkę, czy bobik, coś tam, coś tam, czy łubin, coś, żeby wiązało ten azot. Tutaj na tej działce w zeszłym roku był obornik, 20 hektarów, tak, na wiosnę, a na jesień było wapno. Tak to było. I w tym roku może nie, ale już ten, przed styczeń gdzieś tam też to wapno wróci ponownie. No mówię, to jest taka ładna działka, zobaczcie. 20 hektarów z kawałkiem na jednej działce, więc jest pięknie, ale powiem tak, że ja cały czas to zielono na tym olu, to jestem taki naprawdę zszokowany, aczkolwiek mówię, w tym roku jak ten pierwszy raz nie mieliśmy jakoś tak mega tego owsa. Tam zawsze, zawsze było albo odbiło coś, albo coś było nie tak, że to było naprawdę dosuszać ten owies. I teraz tam dalej widzicie naszą lucernę z trawą, też będziemy ją kosić. Powiem wam, że jak ją zasieliśmy, tak zaczęło padać po prostu, więc tak dość wygląda. Fakt, że trochę w niej chwastnicy się wyrosło, ale Ale nie jest on dla gęsi, jest nawet korzystna, słuchajcie. Korzystna jest dla gęsi, <clears throat> że gęsi to przetworzą u siebie w swoim układzie trawiennym. Jak to pole, powiem wam tak, że teraz tak jeżdżę, że to jeszcze było ze ścieżkami robione. I tutaj kombajnista, który przyjechał, Przemek, mówi, że a ty tu masz ścieżki porobione. <laughs> Ja mówię, tak, bo to jeszcze siałem na jesień i powiedzmy te ścieżki gdzieś tam mi się udało robić. Jeśli chodzi o owies, to tam już ścieżek nie robiłem, ale czy nie wrócę? Myślę, że wrócę, bo w ekologii też mamy jakieś biologiczne substancje, w sensie bakterie i w ogóle preparaty biologiczne do pryskania, więc myślę, że też w to wejdę. Chcę wprowadzić nawozy też takie ze skał naturalnych, Stimac Agro, także myślę tutaj z biegiem czasu będziemy wam to wszystko opowiadać, bo to też dla mnie jest nauka, o której marzyłem, ojejku, <laughs> mając lat 15. 15 <laughs> lat, czyli spokojnie już dłużej to gdzieś człowiek się naprawdę do tego przestawiał. Zaczęliśmy talerzowanie. U nas akurat talerzowanie mam tak, że w koło jadę 3 razy przeczniaki. 3 razy przeczniaki i wtedy jadę na ukos tak pod kątem mniej więcej 40 stopni. I słuchajcie, jakim sprzętem? Sprzętem takim, talerzówka ma 6 metrów, case jak 240 i spalanie ciągnika to jest 6 litrów na hektar. Myślę, że nawet na 3-metrowym, jakbym John Deere'em szalał, to pewnie bym spalił więcej, więc to bardzo oszczędne. I tak samo w sianiu, też to bardzo mało case pali. Tylko właśnie do takich dużych ciągników musi być szerokość. I tutaj będziemy, słuchajcie, tempo gdzieś jest tak gdzieś 4 hektary na godzinę. Jak jest duży kawałek, a jest bardzo ładny duży kawałek, także 5 godzin, 5 godzin i powinniśmy mieć koniec. A słuchajcie, z takich tematów, które mogę wam powiedzieć, co tutaj się działo u nas na Stołyńsku, czy w gminie Lipka, no to w gminie Lipka był świetny koncert, słuchajcie, Agnieszka Chylińska.
No naprawdę tutaj wójt, wielki szacun dla naszych włodarzy i GOK razem zorganizowali koncert. Słuchajcie, Agnieszka Chylińska, że ona jeszcze może mówić w takim głosie rockowym, to jest szok. Podobno 10 tysięcy osób na koncercie. Sama Agnieszka cały czas gdzieś tam żartowała, wiecie, wybierała tam widzów i tam sobie żartowała, jak Agnieszka. No i fakt, że ma 48 lat i mówi, że już chce się zapisać do klubu seniora, bo widziała, że w Lipce jest klub seniora i się uśmiałem, że najgorsze w życiu sobie powiedzieć, że jest się starym. Nie? Tutaj też jechaliśmy później do domu i też gdzieś taka osoba w tym podobnym wieku, jak już Agnieszka Chylińska jak powiedziała, to my też już jesteśmy stare, ale tak nie jest. Zawsze mamy tyle lat, na ile się czujemy. Tego i tego i tego się trzymać. Ale jeśli chodzi o organizację, moim marzeniem było właśnie marzeniem, celem, bo to marzenie to za dużo powiedziane, celem, żeby zaśpiewała Winną, była dwa razy na bis nawet jeszcze kawałek, a kojarzy mi się to z lat młodzieńczych, z dyskoteką famą, famą w Starej Wiśniewce, to powiedzmy to było takie, wiecie, centrum, jak to za młodego się jechało tutaj na dyskoteki, żeby się spotkać ze znajomymi. I właśnie ta piosenka tam była hymnem, jak jeszcze chyba taka melodia, kupiłem czarny ciągnik i właśnie czarnym ciągnikiem jedziemy. <laughs> Także też to, że case jest czarny, na pewno było ku pamięci tego kawałka. Porozmawiamy o tym, na co wpływają w ogóle poplony. Czy to warto i jakie mamy ku temu przekonanie? Słuchajcie, warto. Z tego względu, że po pierwsze zwiększamy żyzność gleby, wprowadzając różne gatunki. Wprowadzamy tak, że strukturę poprawiamy, z tego względu, że korzenie niektóre rośliny mają głębsze, takie właśnie jak słonecznik. I jeśli mamy różne gatunki, u nas jest, jak pamiętacie, jest łubin żółty, łubin wąskolistny, czyli ten słodki, gorzki, wyka i trochę gorczycy. Czyli też dobrze właśnie, żeby wprowadzać do poplonów różne gatunki, z tego względu, że one z różnego poziomu Biorą wodę, pobierają też i na różnych poziomach zostawiają różne składniki. Czyli mówiłem już o strukturze, o żyzności, przede wszystkim bioróżnorodność, czyli właśnie o tych różnych gatunkach, które wprowadzamy. Zwalczanie, kolejnym punktem jest zwalczanie szkodników i chwastów. Chwasty i szkodniki, to przede wszystkim o to chodzi, żeby zminimalizować te resztki pożniwne. Jeśli wprowadzimy właśnie rośliny białkowe, czyli takie jak groch, łubin, wyka, to wtedy wprowadzamy azot do gleby, gdzie to w ekologii jest bardzo ważne, bo na polach, na których nie mamy obornika bądź tam gnojowicy, no to musimy sobie właśnie wspomagać albo słomą pozostawioną, albo obornikiem, albo właśnie gnojowicą, nie? Czyli tymi wszystkimi, co nam wartość materii organicznej wzrośnie. Kolejnym argumentem, żeby siać poplony, jest zabezpieczanie gleby przed erozją. U nas akurat staram się wszystkie pola gdzieś tam zostawiać z okrywą. Bardzo o to dbam. Powiedzmy tak, że to jest jeden z głównych takich punktów co roku, żeby na każdym polu zostawić na okrywę zieloną albo okrywę, która wiąże glebę na zimę. I teraz także tutaj kolejnym argumentem, żeby siać poplony, jest obrona gleby, obrona, walka, zabezpieczenie, bardziej zabezpieczenie gleby przed erozją wietrzną. Przed erozją wietrzną. U nas na gospodarstwie jest tak, że staram się co roku praktycznie 100% zostawić właśnie na zimę, żeby coś na tym polu rosło. Jak nie poplon, to roślina główna. Więc tutaj o to bardzo się dba, z tego względu, że jak przyjdzie u nas wiatr, to przy tych słabych ziemiach to powiedzmy by nas tutaj zwiało. W tym roku tutaj na tym polu, gdzie w przyszłym roku ma być owiec, będzie właśnie łubin jeden, drugi i właśnie ta mieszanka z gorczycą i z wyką. Naprzeciwko mamy tą lucernę z trawami, a tam będziemy mieli żyto zasieje. Żyto zasieje, więc już w tym roku mamy załatwione, a na tych polach tam kawałek dalej, już poza stołiskiem, będzie pszenżyto, więc wszystko będzie w 100% z okrywą. Też nie staram się, powiedzmy tak, jak mam coś sieję w plonie, powiedzmy sobie gdzieś tam we wrześniu, żeby od razu, żeby jakiś poplon jeszcze rzucić w międzyczasie.
Bo z tego względu, że też muszę dbać o wodę. Wodę, bo zdarzają się takie lata, jak jest bardzo sucho, że roślina poplonowa wyciągnie wodę z głębszych warstw i wtedy i też łatwiejsza jest uprawa po prostu później bezorkowo. My u nas jedziemy jeszcze bezorkowo, zobaczymy, jak już będzie w 100% w ekologii. Jeśli chodzi jeszcze o poplony, no to tutaj bardzo ważnym aspektem są też i zwalczanie chorób. Oprócz szkodników, to i chorób, bo możemy zasiać rośliny fitosanitarne, takie jak właśnie jęczmień czy gorczyca, i wtedy już ta zgorzel podstawy źdźbła w mniejszym procencie nam porazi kolejne rośliny w plonie głównym.